Jedne z najciekawszych przedstawień w sztuce starożytnej Mezopotamii to zoomorficzne przedstawienia bóstw opiekuńczych, strażników bram, tak zwane lamassu. Lamassu to monumentalne rzeźby przedstawiające mityczne stworzenia o ciele byka lub lwa, skrzydłach orła i ludzkiej głowie z brodą oraz nakryciem głowy charakterystycznym dla bóstw. Elementy ciała tego dziwnego stworzenia niosą za sobą specjalną symbolikę. Ciało byka symbolizuje siłę i wytrzymałość, skrzydła orła niosą skojarzenie ze zdolnością do przekraczania granic, natomiast ludzka głowa i zwłaszcza długa broda symbolizują mądrość. Ciekawą rzeczą w przedstawieniach lamassu jest fakt, że posiadają one 5 nóg. I wiąże się to z tym, że możemy to lamassu oglądać frontalnie, z przodu, nadchodząc do bramy, którą lamassu właśnie ochrania, i wtedy widzimy dwie nogi w statycznej pozie, natomiast kiedy przekraczamy bramy, oglądamy lamassu z perspektywy bocznej i z tej bocznej perspektywy widzimy cztery nogi, w dodatku w ruchu, w dynamicznej pozie. W ten sposób rzeźba ta dostosowuje się do usytuowania osoby oglądającej. Wiele z tych rzeźb zostało również bezpowrotnie utraconych z powodu konfliktów w Iraku, ale wciąż trwają prace nad ich cyfrową rekonstrukcją.